Siema, siema. Witam na odcinku koniec. Chciałem się pożegnać i powiedzieć, że będę, będę, będę sobie na streamował na Kicku i na TikToku, a YouTube, no będę miał nowy kanał na YouTubie i tam będę wszystko robił. A tu, a tutaj koniec. Koniec, zasięgi mi spadły. Jak wygadam dla was, czekajcie, zrobimy cięcie. Cięcie co zrobimy. No i ten, schodzę do tego YouTube'a. Bo moje zasięgi mnie tak obchodzą jak kurde lato z tamtego roku, co nie. Czyli dużo mnie to nie obchodzi, ale chciałem mówić. No jak chcecie wpaść, to macie, to zapraszam was na... Znaczy, macie bić jeszcze na mego Kika. Macie dać suba. Jo, suba. Piszę wam, jak to się pisze, tam pisze, że było Young Bart. I tu macie wpaść. Tu macie wpaść, normalnie na mój nowy to. Tu macie wpaść na Young Bartek, na Kik, a na TikToku mam Bartolek69xpl. Możecie tam wpaść. I teraz kończę ten odcinek. Miło było. Trzymajcie się. To był koniec. Moje pierdolenie to chyba było na tyle na YouTubie. Zapraszam na Kika, TikToka, pozdro, siema.